Witam serdecznie, Eva Budgusaim, Salonik Magiczny. Tym razem prognoza dla Pani Bogumiły Jagody, która dosyć ciekawe pytanie zadała w grupie tarotowej. Ja zgodziłam się na nie odpowiedzieć. Zanim przeczytam to pytanie, to przyznam, że rzadko robię takie głębokie analizy, <laughs> jeżeli chodzi o portrety numerologiczne, także proszę to potraktować jako rzecz taką wyjątkową, bo nieodpłatnie tego z zasady nie robię. Natomiast ponieważ było to pytanie dotyczące takich rodzinnych powiązań po linii kobiecej, to tak nawet sama badawczo zdecydowałam się do tego tematu podejść również z takiej ciekawości numerologa. Przede wszystkim zadała Pani pytanie, już tylko sobie tutaj otworzę to pytanie. Nie wiem, jak się do Pani zwracać, czy Bogumiła, czy Jagoda. Może Jagoda, bo jakoś tak mi jagodowo się <laughs> spodobało. Właściwie poprosiła Pani, bo raczej nie korzysta z wróżb, ale bardzo Panią interesuje pytanie od jakiegoś czasu. Chciałaby Pani wiedzieć, czy w dalszym pokoleniu, to znaczy w tym wstecz Pani rodziny, były jakieś zdolności i jakie. Wie Pani, że o prababci ze strony mamy. Tutaj potwierdzę faktycznie, tutaj się pokazują takie zdolności. Pytanie może być trudne, no zobaczymy. W wiadomości dodatkowej napisała Pani również, że jedna z krewnych dalszych była beatyfikowana. No też postanowiłam przeanalizować. Tych pań jest tutaj w linii rodziny kobiecej dużo, bo raz, dwa, trzy, cztery, pięć pań. Mam nadzieję, że wszystkie imiona dobrze zapisałam. Zacznę od najstarszej, od seniorki rodu. I tutaj patrząc w daty urodzenia, była to chyba pani właśnie Bolesława Lament, czyli ta pani błogosławiona. Tu przyznam, że takich szczególnych zdolności ezoterycznych, bo ja tak nie do końca właściwie zrozumiałam, o jakie zdolności pytamy, czy wszelkie, tak, czyli talenty, dary, tak to nazwę. To zdecydowanie była to osoba bardzo charyzmatyczna. Dziewiętnastka, czyli karta Słońce w liczbie talentów, daje ogromny dar takiej charyzmy osoby, która potrafiła pociągnąć za sobą poprzez swoją postawę, poprzez swoje życie innych, więc jeżeli to było tą podstawą, czyli jej przykład, to, że dawała innym słońce dosłownie, <laughs> to mogło być też powodem jej beatyfikacji. To zresztą arcykapłan jest w liczbie drogi życia, więc tu ta misyjność, religijność mogła być rzeczywiście wpisana bardzo w jej życiorys. Natomiast takich szczególnych talentów, poza silną intuicją, tutaj właściwie u wszystkich pań w rodzie pojawia się Jedenastka w karcie arcykapłanki, czyli w liczbie takiej silnej intuicji. Tutaj jakby na przestrzeni każdego portretu gdzieś w jakimś miejscu życia się do głosu dochodzi ta umiejętność, czy dar, czy konieczność korzystania z tej intuicji. Natomiast myślę, że takie największe zdolności ezoteryczne czy uzdrawiania miały dwie panie, właśnie babcia Janina i prababcia Marianna. Ja o tym opowiem. Natomiast ja sobie jeszcze tutaj w program numerologiczny wprowadzę tę datę urodzenia pani Bolesławy Lament, żeby zobaczyć, czy tutaj rzeczywiście te talenty są jeszcze w portrecie drogi życia, bo ja sobie ją robiłam jakiś czas temu, ale już nie pamiętam. Natomiast liczby tutaj bardzo ładnie to szybciutko nam pokażą. To jest 1862 rok, czyli bardzo głęboko sięgamy tutaj w drzewo genealogiczne. No, z punktu widzenia ezoterycznego nazwałabym ją starą duszą. Dziewiątka spod liczby 27, dosyć sporo liczb jedenastki w portrecie numerologicznym, które mogą nam mówić o bardzo silnej intuicji. Ten arcykapłan, który mógł ją skłaniać do tego, żeby albo osobą bardzo religijną, albo nawet wejść na ścieżkę posługi takiej, nie wiem, zostać siostrą zakonną na przykład, tak? Także tutaj ten arcykapłan rzeczywiście mógł na to wskazywać. No i osoba szalenie charyzmatyczna, z ogromnym sercem, dająca z siebie energię, też taka umiejąca się odradzać w sytuacjach kryzysowych. To jeżeli chodzi o panią Bolesławę. Potem kolejną w rodzie wiekiem jest pani prababcia Marianna. I tutaj u prababci Marianny rzeczywiście bardzo silnie zaznacza się liczba 15, 15 z dnia urodzenia, ale również 15 w liczbie, znaczy w pozycji, która odpowiada za nasze talenty, dary, które otrzymaliśmy i które warto wykorzystać w życiu. I to jest liczba 15, która daje bardzo silny dar uzdrawiania i tutaj ja przy tej energii 15 zawsze zachęcałabym osoby do pracy z energią, do pracy, do uzdrawiania, do bioenergoterapii, do pracy z radiestezją, do na przykład pracy z energią reiki. No babcia już nie żyje, ale rzeczywiście może, nie wiem, czy wykorzystywała to w życiu, natomiast taki szczególny dar i umiejętności zdecydowanie miała. I jeżeli gdzieś tam w linii rodowej pojawiają się te umiejętności, to myślę, że tutaj z jej strony jak najbardziej. Jeżeli chodzi o jej portret numerologiczny, to bardzo zaznacza się tutaj w jej życiu to, że ma też te liczby mistrzowskie, szczególnie liczbę 22 kreującą. Była osobą urodzoną w okresach pustki, więc jej życie i zdrowie mogło być w pierwszych dwóch latach życia zagrożone, ale potem z różnych trudnych sytuacji życiowych mogła wychodzić z opresją, szczególnie w okresie powojennym, jeżeli przeżyła, bo też nie wiem, jak długo żyła pani prababcia. Tak, pani prababcia, prababcia Marianna, o niej mówię.
Jeżeli przeżyła ten okres powojenny, chociaż to już mogła być starszą kobietą, to dla niej mogły być takie okresy szczęścia w nieszczęściu, czyli możliwości wychodzenia z trudnych sytuacji, szczególnie właśnie w tym okresie wojennym. Natomiast zdecydowanie osoba, która miała w sobie taki dar, energię, przy niej się mogły chować dobrze dzieci, rośliny, zwierzęta, miała rękę do kwiatów, do zwierząt. Jeżeli potrafiła to wykorzystać, to rzeczywiście taką umiejętność uzdrawiania czy dawania swojej energii innym zdecydowanie miała. Kolejną osobą, którą analizowałam pod kątem tych darów, jest babcia Joanna, czy babcia Janina, już teraz nie wiem, czy dobrze imię zapisałam. Tak, Janina. Tutaj takie zdolności uzdrawiania czy talenty z tym związane mogły się ujawniać w cyklu żniwnym, czyli w trzeciej części życia. Tutaj również jeszcze sobie wprowadzę jej datę urodzenia. Pierwszy. Nie chcę czytać wszystkich tych dat, ale one są istotne. Zdecydowanie osoba urodzona w liczbie mistrzowskiej 11, więc też bardzo silnie skoncentrowana na intuicji, na tych umiejętnościach uczenia, dawania innym. Natomiast szczególnie ta trzecia dekada życia, czyli cykl zwrotny trzeci, już patrzę, kiedy on przypadał. On przypadał, no nie wiem, czy jeszcze żyła pani babcia w tym czasie, na późne lata 70. Więc no, jeżeli dożyła tego okresu, no to rzeczywiście tutaj mogły się u niej pojawiać takie zdolności albo mogła je wykorzystywać, mieć właśnie też rękę do kwiatów, taką intuicję w leczeniu, wyczuwać, czy ktoś jest chory, na ile jest chory, tak? Są takie osoby, które wchodzą do pomieszczenia i czują, że coś jest nie tak, to właśnie taką umiejętność, taki dar, taki talent pani babcia Janina miała. Mama zdecydowanie, pani Jagodo, mama Ewa, ma cesarzową w talentach, darach i to jest taka pozycja karty, która mówi zdecydowanie o poczuciu piękna i estetyki. Taka osoba może mieć świetny gust, ma umiejętność stworzenia nawet najmniejszej rzeczy, czegoś pięknego, więc to mogą być bardzo szeroki zakres talentów, od talentów artystycznych poprzez ogromny zmysł estetyki, więc mogłaby te zawody, znaczy ten talent wykorzystać w wielu zawodach tak naprawdę. Nie wiem, w czym on się przejawia w jej życiu obecnie, natomiast cesarzowa również jest matką, więc tutaj w roli matki się może dobrze spełniać i powinna się w zasadzie w tej roli matki realizować, ale nie tylko jako matka własnych dzieci, ale też taka matka w takim pojęciu uniwersalnym, czyli matka wszystkich ludzi, taka osoba, która się może opiekować innymi, może też opiekować się słabszymi, być wsparciem dla bliskich i dalszych nieznajomych. Ta rola matki, zresztą tutaj imię nawet Ewa, która jest pierwszą matką, taką pramatką symbolicznie, też może o tym świadczyć. Jedenastka w kluczu wcielenia, więc też bardzo silna intuicja. Jeszcze sobie tutaj upewnię się co do jej daty urodzenia z punktu widzenia tych pozostałych kwestii numerologicznych. 2 września. Tak, jedenastka nie tylko z klucza wcielenia, ale również w liczbie drogi życia. Bardzo silnie zaznaczona 22 liczba kreująca. Tu zachęcam, żeby poczytać sobie o tych dwóch liczbach mistrzowskich. Talenty, no gdybym ja była tą osobą i miała cesarzową, a jeszcze tutaj rydwan w drodze życia, to powiedziałabym, że wszystkie zawody z kreowaniem to mogłyby być wzornictwo przemysłowe, projektowanie odzieży, projektowanie wnętrz, malarstwo. No właściwie nie ma dziedziny, której cesarzowa w tym poczuciu estetyki miałaby nie wykonywać. Więc zdecydowanie szereg takich talentów, powiedziałabym, związanych z kobiecością, ale też cesarzowa jako matka także mogłaby się świetnie realizować właśnie w roli matki, być mamą wielodzietnej rodziny, w perspektywie również babcią i taką opiekę roztaczać nad wszystkimi, tak właśnie matkować wszystkim, może czasami wręcz być nadopiekuńczą mamą. No i Pani Jagodo, tutaj jeszcze sobie wprowadzę Pani datę urodzenia, takich typowych ezoterycznych w pierwszym, że tak powiem, momencie darów wydawałoby się, że nie widać. Natomiast w liczbie świadomości ma Pani jedenastkę w karcie, w układzie arcykapłanki, więc powiedziałabym, że jak najbardziej może Pani mieć bardzo dobrą intuicję i wykorzystać ją na przykład nawet w intuicyjnej interpretacji kart. To niekoniecznie trzeba studiować w Pani przypadku, to mają osoby z liczbą z pustelnikiem w liczbie drogi życia, czy w pozycji drogi życia. Natomiast tu jest karta świadomości, czyli ma Pani bardzo dobrą, i trzeba z tego korzystać, nawet nie jest podświadome, to jest świadome. Pani wie, że, tylko może Pani się nie czuć pewna, ale to warto wykorzystać to, że to intuicyjne odczytywanie znaków, symboli, one niekoniecznie muszą być związane z kartomancją, ale jak najbardziej również. To jest niekwestionowane coś, co Pani wie, to jest świadome, to nie trzeba byłoby odkrywać, Pani to po prostu czuje. Jeszcze sobie sprawdzę tę datę urodzenia.
Natomiast to, co jest w darach, to jest sprawiedliwość. To są osoby, które mają bardzo takie silne poczucie sprawiedliwości, umiejętność bezstronności. Ja takie osoby widzę zawsze w zawodach prawniczych, ale w tym kontekście prawno-naturalnym, czyli takie stanowienie prawa zgodnie z zasadami moralności, etyki, ogromnego takiego poczucia właśnie w tym kontekście. Tu nie ma miejsca na taką sprawiedliwość szemraną, na zasadzie umiejętnego wykorzystania kruczków prawnych, żeby zrobić coś złego. Nie, ta sprawiedliwość się odnosi do sprawiedliwości takiej prawno-naturalnej. Zawsze rozdzielam te pojęcia prawnicze z uwagi na to, że przez krótki czas, ale jednak studiowałam prawo i akurat ta kwestia prawoznawstwa jest mi bardzo bliska i te dwie definicje rozgraniczam, a bardzo mi pomagają w interpretacji kart Tarota. I karta Sprawiedliwość w układzie to jest to takie prawo naturalne, prawno-naturalne, czyli to, co jest związane z prawem boskim, użyję takiego określenia, z prawami natury. Nie jest to prawo stanowione. I czasami to może być też bycie w opozycji albo obrona słabszych przed na przykład niesprawiedliwymi czy przepisami prawa albo niesprawiedliwymi wyrokami, także może to też w tym kierunku. Takie ogromne poczucie i potrzeba sprawiedliwości na świecie może Pani towarzyszyć. I w tej liczbie również zachęcałabym Pani do rozważenia, jeżeli ona jest Pani w moim wieku praktycznie, więc może jeżeli Pani nie wykonuje zawodu prawniczego, to trudno byłoby zmienić, aczkolwiek w Pani kole fortuny liczby drogi życia nie wykluczam licznych zmian zawodów i spokojnie można byłoby, jeśli nie zająć się prawem na zasadzie studiów prawniczych, to na przykład zająć się mediacją, albo w tym zawodzie świetnie by się Pani sprawdziła w zawodzie kuratora, na przykład sądowego, kuratora na rzecz dzieci, czy dbania o interes słabszych. Także tu też warto to rozważyć, a kuratorem społecznym można być nie kończąc studiów prawniczych. Może Pani się też sprawdzić w zawodzie czy w pracy sędziego ławnika. Do tego też nie trzeba mieć skończonych studiów prawniczych, a ławnik jest to jeden z ważniejszych, czy ławnicy to są ważne osoby na sali rozpraw, szczególnie w orzekaniu wyroków i taka osoba z ogromnym poczuciem sprawiedliwości na sali rozpraw jako ławnik by się świetnie sprawdziła. Także nie musi Pani być sędzią czy prawnikiem, ale z tą sprawiedliwością spokojnie można byłoby rozważyć. Dlaczego nie? Chociaż jest to trudny zawód, zdecydowanie. I już patrzę sobie na tę pełną Pani datę urodzenia. No tu ma Pani bardzo dużo liczb mistrzowskich, łącznie z liczbą 44. W zasadzie każdy punkt zwrotny w Pani życiu to jest liczba mistrzowska. Właściwie wszystkie te najważniejsze liczby są. W wyzwaniach głównych ma Pani 11, ma Pani ją w świadomości, więc proszę wykorzystywać zdecydowanie intuicję. To jest też byciem nauczycielem dla innych.
Bardzo szeroko pojęta, uniwersalna liczba, o której warto poczytać, jeżeli Pani nie ma znajomości, bo tutaj mogłabym opowiadać o tych liczbach w nieskończoność, jak wiecie. Pierwszy punkt zwrotny 22, kreator, podwojony w drugim punkcie zwrotnym do liczby 44. Tu tak skupiam się na Pani, ponieważ no, wiedza o Pani przodkach jest istotna, ale myślę, że tak naprawdę warto, żebym się skupiła na Pani z uwagi na to, że to może Pani realizować w tym momencie. 22 no już minęło, więc ją zostawiam. 44 bardzo silnie jeszcze będzie oddziaływać. W podliczbie 26 proszę nie nadużywać zdrowia i nie przedkładać kariery nad relacje z bliskimi. I wtedy w tej liczbie 44, która jest bardzo, bardzo silnie no, liczbą, znaczy on inaczej, ta liczba bardzo silnie zaznacza u nas umiejętności i dar, powiedziałabym, takiego materializowania tego, czego pragniemy. To jest liczba, która daje możliwość uzdrawiania i samouzdrawiania. Liczba, która daje możliwość zmaterializowania wszystkiego, czego się pragnie, pod warunkiem oczywiście, że wiemy, czego chcemy. To jest takie niebezpieczeństwo posiadania w portrecie tych liczb materializujących, kreujących, szczególnie 22 i 44, że osoby, które nie wiedzą, czego chcą, albo są w trudnej sytuacji, takiej kondycji psychofizycznej, mogą siebie doprowadzić do rozstroju nerwowego, a czasami nawet rozstroju zdrowia. A kolejna liczba 66 w trzecim punkcie zwrotnym to przed Panią, 33 w czwartym punkcie zwrotnym. W cyklach nie ma Pani liczb mistrzowskich, natomiast w cyklu żniwnym, w który będzie Pani wchodziła po 2031 roku, będzie Pani miała liczbę 523. To jest liczba, która może przynieść bardzo duże zmiany. To mogą być zmiany takie dosyć radykalne. Natomiast w tej liczbie 23 proszę się nie obawiać tych zmian. W tym przypadku liczba 23 jest liczbą taką ochronną. Nic złego się Pani nie stanie w tym okresie. Nie powinno się stać i tym zmianom się proszę nie opierać. W tej chwili jest Pani poza okresami pustki, w roku numerologicznym czwartym, więc warto sobie zainwestować w ten rok w działania. To jest taki rok intensywnej pracy, czasami może się Pani wydawać, że ten okres będzie trudny, mogą się pojawiać przeciwności, ale jest liczba 31 i w tej liczbie, powiedziałabym, ma Pani też szczęście w grach liczbowych, więc od czasu do czasu sugeruję zagrać. 31 daje umiejętność uczenia, więc jeżeli Pani ma potrzebę zmiany w swoim życiu, wyedukowania się, zmiany zawodu, w ogóle nauka nowych rzeczy będzie Pani zawsze od dziecka przychodziła łatwo. Mogła być Pani nawet takim leniuszkiem, bo dobra pamięć dawała Pani, no chyba że Pani jej nie umiała wykorzystać, bo ja na przykład liczbę 31 w swoim życiu odkryłam właśnie dopiero studiując prawo. Znaczy uświadomiłam to sobie, kiedy sobie zdałam sprawę, że bardzo dobrze zapamiętuję wszystko.
A tak naprawdę wykorzystywałam to już w podstawówce, nie ucząc się w domu, ja w ogóle nie miałam nawyku uczenia i u Pani mogło być bardzo podobnie, ponieważ wystarczyło na przykład 15 minut przed lekcją na przerwie przeczytać ostatnie zadania. Poza tym jeszcze miałam takie, i Pani też to może mieć, wyczucie, kiedy będę pytana, <laughs> więc wykorzystywałam to z premedytacją. To taka dygresja. Nawet przyznam Wam szczerze, że nie przeczytałam Krzyżaków nigdy, chociaż nauczycielka nas straszyła, że nam zrobi bardzo poważną taką klasówkę ze znajomości lektury, bo ja gdzieś czułam pod skórą, nie umiałam strawić tych Krzyżaków kompletnie. Nawet filmu, przyznam wprost, nie byłam w stanie obejrzeć do końca. I jakoś tak czułam pod skórą i nigdy faktycznie ona tej klasówki nie zrobiła. Faktem jest, że się stresowaliśmy wszyscy przez cały semestr, że ona ten sprawdzian zrobi, ale nigdy nie sprawdziła. Ja tych Krzyżaków tutaj <laughs> no, biję się w pierś. Pani Aniu, moja nauczycielka języka polskiego, no nie przeczytała. <laughs> Ale przeczytałam szereg innych lektur, do tych Krzyżaków nie umiem wrócić. I nawet rozgrzeszyłam mojego syna, że jakby nie chciał przeczytać, a w formie audiobooka tych Krzyżaków odsłuchał, ale też nie czytał. Dobra, kończąc, bo poszłam w las, jak zwykle ja z dygresjami. Proszę w tym roku nie poddać się przeciwnościom. To jest taki rok, w którym trzeba, moim zdaniem, iść do przodu mimo przeszkód, bo wszelkie zaniedbania z czwartego roku numerologicznego, ich konsekwencje ponosimy w późniejszych latach. To, co wypracujemy sobie w czwórce, czego plon może się wydawać być nieuchwytny, bo może mieć Pani czasami takie wrażenie orki na ugorze, to ten plon przyjdzie w odroczonym czasie, tylko proszę się nie poddawać i właśnie iść do przodu. Rok osobisty 7 z szesnastki do Pani urodzin. U Pani się te okresy mniej więcej pokrywają jesienią. To jest taki okres też na zamykanie pewnych trudnych sytuacji, relacji, rok wieży. Wieża jest dobrą kartą, dlatego że oczyszcza, reformuje, pozwala nam zburzyć stare struktury i zbudować nowe, więc jak najbardziej do tego Panią zachęcam, do porządkowania, zarówno w relacjach, jak i w życiu osobistym i zawodowym i w każdej właściwie sferze. Podsumowując jeszcze tak tutaj, najbardziej, że tak powiem, może nie tyle ezoterycznie, bo pamiętam, że to pytanie Pani też zadała w kontekście jednego z pytań, które padło w grupie dotyczącej właśnie zdolności ezoterycznych, to właściwie takie intuicyjne, powiedziałabym takie, no nie chcę użyć słowa daru jasnowidzenia, ale takiego umiejętnego odczytywania znaków, symboli, wyczucia, silnej intuicji, która uważam, że powinna być wykorzystywana w pierwszej kolejności przed kartomancją i wróżeniem, to miały praktycznie wszystkie panie. Dar uzdrawiania zdecydowanie babcia Marianna i babcia Janina w późniejszym okresie życia. Bolesława Lament, bo nie pamiętam, kim była dla pani Bolesława Lament, czy babcią, czy prababcią, czy praprababcią, to tutaj ona, no, silna charyzma, taka osoba, która wręcz Ludzie mieli do niej zaufanie i ona też mogła tutaj w tym arcykapłanie, który się pojawił w portrecie, być osobą bardzo uduchowioną, bardzo religijną, a jeśli nawet nie była siostrą zakonną, to wyznawać takie bardzo silne zasady związane z nauką Kościoła. Mama Ewa, ogromny talent taki poczucia piękna, artystyczne, być może nawet poczucie estetyki, gustu. No i taka mama dla całego świata, taka opiekuńcza, ciepła, serdeczna. Takie osoby to są, do takich osób się chętnie człowiek tuli. Mam nadzieję, że to wykorzystuje w życiu, że nie poszła wbrew tym talentom, no bo zdarza się czasami, że nie wykorzystujemy tych talentów, wtedy jesteśmy nieszczęśliwi w życiu. No i pani Bogumiło Jagodo, no moim zdaniem, jeśli nawet nie, no intuicja zdecydowanie, te talenty takie w wyczuciu sytuacji osób też jak najbardziej, ale uważam, że również powinna Pani wykorzystać tą sprawiedliwość, w tym poczuciu sprawiedliwości takiej prawno-naturalnej, tak? Takiej ludzkiej, takiej sprawiedliwości zgodnej z prawami natury. Okej, kończę, bo się już zaczęłam powtarzać, ja mam taką skłonność do powtarzania. To jeszcze jest, to wynika z pracy coacha, ja się chyba tego nie wyzbędę. Życzę wszystkiego miłego. Przepraszam, że z takim dużym poślizgiem tę prognozę przygotowałam, ale przyznam szczerze, że jedną prognozę dziennie nagrywać to i tak jest dużo, a ja jeszcze jestem w różnej kondycji. Czasami po prostu nie mam nastroju i też zdarza się, że jak jestem w gorszej kondycji, a szczególnie kiedy mam swoje problemy jakieś takie emocjonalne, to boję się robić prognozy. No to akurat jest analiza, nie prognoza, żeby uniknąć takiej sytuacji, w której sugeruję się własną sytuacją osobistą i zatracam obiektywizm, a na to sobie w mojej pracy pozwolić nie mogę. Wszystkiego dobrego życzę, powodzenia, daję dużo dzisiaj chyba energii, bo ją mam w sobie, <laughs> więc może nie aż tak dużo, jak bym chciała, ale jednak. No i cieszę się, że są w grupie osoby, które dzielą się, bo widziałam, że też Pani próbuje swoich sił i całkiem nieźle to Pani wychodzi. Wszystkiego dobrego jeszcze raz i do usłyszenia. Buziaki.